Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj 23 odcinek opowieści Ammy. Wizyta u Wójcickich była najlepszym pomysłem, jaki przyszedł jej do głowy, kiedy miesiąc temu wróciła z Gdańska i nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Ci ludzie wnosili do jej życia jakąś inspirującą energię. Krótka rozłąka oczyszcza miłość, a długa niszczy. Patetycznie i z właściwą mu szarmancką klasą przywitał się pan Stanisław. Późniejsza rozmowa w cztery oczy z Marynią dała Annie prawdziwego kopa. Masz czas na zajęcie się sobą, nie zmarnuj go. Zapytaj siebie, co chciałabyś zrobić, co sobie kupić. Tylko nie kupuj byle czego. A może w ogóle warto coś zmienić, wyjść ze starych kolejn. Tego właśnie potrzebowała. Po raz pierwszy w życiu kupiła sobie sukienkę, która podobała się jej, a nie komuś innemu, na przykład babci, koleżance czy o zgrozo przypadkowej ekspedientce w sklepie. Kolor czerwonego wina. Góra dopasowana do biustu, dół lekko rozkloszowany, po prostu śliczna. Wyglądała w niej powabnie i zwiewnie. I co z tego, że niepraktyczna i tylko na specjalne okazje. Cena? Nigdy wcześniej nie zdecydowałaby się na taki wydatek. Przecież za te pieniądze miałabyś 4 tańsze ciuchy w sieciówkach. Gdrliwy wewnętrzny głos nie dawał za wygraną. Przez całe lata myślała, że to zdrowy rozsądek i zawsze mu ulegała. Tym razem, spoglądając na swoje lustrzane odbicie w eleganckiej przymierzalni, podniosła wysoko głowę, uśmiechnęła się i, chwytając się pod boki, powiedziała półgłosem, ale stanowczo. Mam prawo kupić sobie to, co mi się podoba. Zapracowałam na to. Rosła w niej jakaś nowa siła, a wraz z nią radość. Obserwowała to od powrotu z Londynu. Budziło się w niej coś głębokiego, intymnego i prawdziwego. Oswajała się z tym. Bez wątpienia spotkania z tymi dwiema kobietami, mamą Michała i Marynią, działały na nią jak odtrutka. Wciąż jednak chwilami czuła się jak dziecko stawiające pierwsze samodzielne kroki. Ostrożnie sprawdzała teren dorosłości i odkrywała smak własnych decyzji. Większość jej rówieśniczek przerabiała to kilka lat wcześniej. Jej dojrzewanie niestety nie przebiegało standardowo. Najpierw ucieczka do świata książek i fantazji, a potem nagły skok na głęboką wodę. Roczna emigracja, powrót, praca, studia, dom na utrzymaniu. Pędząc na oślep w rwącym nurcie codzienności, nawet nie miała czasu na głębsze refleksje. Dopiero Maria podczas wieczornego spaceru po gdańskiej plaży pokazała jej to w całej okazałości, niczym panoramiczne zdjęcie. Może martwiła się o los syna, który związał się z taką dziewczyną.
Właśnie. W tym pogmatwanym, pulsującym tyglu jej życia był Michał. Cudowny, czuły, oddany, pierwszy, najważniejszy. Na ekranie telefonu wyświetlił się SMS od Sylwii. Będziesz jutro po południu? Wpadnę na kawę, wracam na stare śmieci. Ania odpisała z ociąganiem. Kawa chętnie, ale w mieście, bo mam remont. Kolejny SMS nie brzmiał sympatycznie. Odbiło ci? Ta rudera jest do rozbiórki. Sylwia jak zwykle nie przebierała w słowach. Pogadamy jutro, mam dla ciebie specjalną propozycję. Naburmuszenie Sylwii graniczyło z agresją, gdy przekroczywszy próg domu Ani, zobaczyła rozłożone folie, farby i inne remontowe akcesoria. Trzeba mieć nasrane w głowie, żeby marnować czas na coś takiego. Gdybyś codziennie musiała patrzeć na te brudne ściany i stare graty, też chciałabyś coś zmienić. Ania broniła się, patrząc jej prosto w oczy. Przez ułamek sekundy na twarzy Sylwii pojawiło się nawet lekkie zmieszanie, ale błyskawicznie zastąpił je naturalny tupet. Do wszystkiego trzeba podejść z głową. Ja mam w domu sracz i nie ruszę go, póki chałupa nie będzie przepisana na mnie. W biznesie nie ma sentymentów. To w końcu wracasz do domu, czy nie? Annę drażnił wyniosły ton głosu Sylwii. Wcześniej go nie zauważała, ale teraz, może przez tę bezpardonową krytykę, wzbudzał w niej złość. Tymczasowo. Adrian mnie rozczarował. Połowa lata, my kisimy się w tej jego dziupli, zapaliła papierosa. Egzaminy we wrześniu, a synek tatusia już grzecznie siedzi w książkach. Pajac jeden. A ty nic nie masz na wrzesień? Sylwia zaciągnęła się mocno i powoli wypuściła dym ustami. Odpuściłam temat. Żeby się w życiu dobrze ustawić, potrzebujesz dobrego pomysłu na biznes, a nie gównianego dyplomu. Szkoda czasu na te teoretyczne bzdury. Zresztą co oni wiedzą o interesach? Przecież to zwykła banda nieudaczników. Zarabiają marne grosze, tak jak moja matka. No, do rzeczy. Sylwia rozejrzała się dokoła, jakby widziała wnętrze pierwszy raz w życiu. Przyszłam do ciebie właśnie w interesach. Co powiesz na dwupokojowe, świeżo wyremontowane mieszkanko z balkonem na Pilczycach? W jakim sensie? No, czy chciałabyś tam mieszkać? Sylwia badała wzrokiem każde drgnienie mięśni twarzy Anny. O co ty mnie pytasz? Przecież ja nie mam kasy na coś takiego. Kasy nie masz, ale masz tę ruderę. Okej, przejdźmy do rzeczy. Proponuję ci dobry układ. Kolejne głębokie zaciągnięcie i wypuszczenie kłębów dymu, jak na spotkaniu twardych biznesmenów, czy raczej mafiozów. W każdym razie tak się to Annie skojarzyło.
A Sylwia kontynuowała. Mój ojciec ma to mieszkanko na zbyciu, a dokładnie będzie je miał gdzieś w okolicach października albo listopada. Ostatnio było wynajmowane, ale lokatorzy wyniosą się do końca września. Potem kapitalny remont i gotowe. Pomyśleliśmy o tobie w pierwszej kolejności. Wyglądałoby to tak, że ty sprzedajesz nam chałupę, a my tobie mieszkanie. Rzeczoznawca wyceni obie nieruchomości, różnicę dostaniesz w gotówce. Szacujemy, że będzie to mniej więcej 80 do 100 tysięcy. W sam raz na fajne urządzenie. To co? Zainteresowana? Anna stała oszołomiona, niezdolna do jakiejkolwiek reakcji. Dziewczyno, zacznij myśleć przyszłościowo. Sama nie wyremontujesz tej ruiny. A tam idziesz na gotowe. Żyjesz, bawisz się i nic cię nie obchodzi. Spadam, a ty myśl. Masz trochę czasu. Po wyjściu Sylwii Anna została z totalnym chaosem w głowie. Rozpoczęty remont dodawał jej skrzydeł, a teraz jakby ktoś te skrzydła podciął. Obeszła dom dookoła. Rzeczywiście był w złym stanie. Lada moment spadną liście z drzew, co oznacza mnóstwo pracy przy ich sprzątaniu. Potem zima i rozpalanie pieca. Może warto uwolnić się od tego raz na zawsze, westchnęła głęboko. Kątem oka dostrzegła grasujące na pniu buka popielice. Hugo wylegiwał się leniwie na słońcu. Za mniej więcej 2 godziny rozpoczną swój wieczorny koncert świerszcze. Kochała to miejsce, półdzikie, choć w obrębie dużego miasta, oswojone, a jednak wciąż nie do końca znane. Być może tylko ona widziała w nim cuda i tajemnice natury, zmienność zapachów o każdej porze roku, grę świateł między konarami drzew. To fascynowało i przenosiło ją do ukochanego świata fantazji. Tak było zawsze, a z chwilą pojawienia się Michała rozkwitło milionem nowych doznań. Wieczorem po rozmowie z Michałem jakoś uporządkowała myśli i odzyskała, przynajmniej częściowo, pierwotny zapał i spokój. Postanowili, że skonsultują całą sprawę z Asią, a finał, gdyby doszło do wymiany mieszkań, i tak będzie nie wcześniej niż w okolicach Bożego Narodzenia, więc warto odświeżyć dom nawet na te kilka miesięcy. Już następnego dnia okazało się, że temat sprzedaży mieszkania jest dla Graczyków niezwykle palący. Cześć, Aniu! W słuchawce zabrzmiał nieprzyjemny głos Martyny, tym razem jednak jakby z odcieniem skrzeczącej przymilności. Wpadnę dzisiaj do biura i chętnie wypiję z tobą herbatę. Ostatnią rzeczą, na jaką Anna miała ochotę, było przesiadywanie z tą ordynarną dziewczyną. Jednak jak się okazało, tego poranka była promienna i przyjazna. Sorry, że czasami ponosiły mnie nerwy. To przez ciążę. Martyna pogładziła brzuch. Wiadomo już, kogo tam masz? Ania siliła się na swobodny ton rozmowy, chociaż wewnątrz odczuwała maksymalne napięcie i niechęć. Jasne, mały Graczyk, wykrzyknęła triumfalnie.
W głowie Anny zaszemrały słowa wypowiedziane kiedyś przez Sylwię. Złapała starego na bachora. Nie chciała tak na to patrzeć. Zresztą, co ją to obchodziło? Aktualnie potrzebowała jak najszybciej zakończyć to wymuszone spotkanie, przez które zapewne wyjdzie z pracy później niż zwykle. Martyna niemal od razu przejęła inicjatywę. Słuchaj, mam dla ciebie propozycję kupna mieszkania, a właściwie sprzedaży twojego domu. Wiem, Sylwia mi mówiła. Twarz Martyny na mikrosekundę wykrzywiła się jak po zjedzeniu całej cytryny. Kiedy zdążyła ci powiedzieć? Wczoraj. Zacisk szczęk Martyny i pioruny w oczach wskazywały na potężne niezadowolenie, doprawione furią. Muszę lecieć, odezwę się w tej sprawie. Wypadła z biura jak pocisk i już za progiem krzyczała coś do telefonu. Patchworkowa rodzina najwyraźniej się nie dogadała, ale Anna nie miała zamiaru zaprzątać sobie tym głowy. Nie mogła się doczekać urlopu. Na dwa ostatnie tygodnie sierpnia prezes zamykał firmę na klucz. Bardzo chciała do tego czasu zakończyć ten swój mini remont, tym bardziej, że czekał ją wyjazd do Raciborza, który Sylwia zdążyła już zaopiniować. Co? Ty naprawdę jesteś dziwna. Zmarnujesz tydzień urlopu na jakieś bohomazy w zapadłej dziurze z bandą dziwaków? Chyba po raz pierwszy w życiu Anna poczuła szczerą złość i odważyła się sprzeciwić tej bezczelności. Od dzieciństwa Sylwia narzucała jej swoje zdanie. Za każdym razem miała lepszy pomysł na zabawę i zawsze przejmowała inicjatywę. Zresztą wszystko, co do niej należało, też było lepsze. No z tym akurat trudno było się nie zgodzić. Propozycja wyjazdu na plener malarski do Raciborza pojawiła się znienacka pod koniec lipca, gdy okazało się, że stowarzyszenie pana Stanisława ma jedno wolne miejsce, już opłacone, dla malarza amatora. Corocznie studenci ASP i inni zainteresowani sztuką malarską, wśród których nie brakowało niespełnionych artystów, korzystali ze stypendiów fundowanych przez Ammę, żeby szlifować swoje umiejętności pod okiem doświadczonych wykładowców. To było to. Malarskie klimaty pociągały Annę jak magnes. Całą sobą pragnęła chłonąć wiedzę na ten temat. Termin też okazał się idealny. Ostatni tydzień sierpnia, więc razem z Michałem wrócą do Wrocławia 1 września. Była ciekawa wszystkiego, wykładów, zajęć praktycznych, ludzi. Już sama myśl o wyjeździe poprawiała jej nastrój, a może dzięki temu nie przejmowała się mało ważnymi komentarzami i nieistotnymi sprawami. Dzień przed podróżą wybrała się do fryzjera. Podsłuchała niechcący rozmowę koleżanek ze studiów i umówiła się do salonu, gdzie podobno strzygł nieziemski fryzjer-stylista. W każdym razie cieszył się taką opinią. Oszczędzała pieniądze na tę okazję i wielokrotnie wahała się, czy to dobry pomysł. Był dobry i to jeszcze jak.
Proszę spojrzeć na mnie z uniesionym podbródkiem. A teraz oprzeć głowę na lewym ramieniu. Doskonale. Fryzjer oglądał twarz Ani, ujmował włosy i kręcił nimi w różnych kierunkach. A teraz mały eksperyment. Wyraźnie dostrzegł coś, co go zainspirowało. Proszę zamknąć oczy i nie bać się, nie będę używał nożyczek. Przeciwnie, powiem, kiedy będzie można patrzeć. Chwila cierpliwości i mamy to! Wykrzyknął z błyskiem w oku. Anna zobaczyła swoje odbicie w lustrze i drgnęła zaskoczona. To ja? Nad jej całkowicie odsłoniętym czołem górował okazały sztuczny warkocz, który oplatał głowę dookoła. Nie mogła uwierzyć, że ten prosty manewr zupełnie odmieni wyraz jej twarzy, a w zasadzie w ogóle odsłoni twarz, od zawsze zakrytą do połowy przez długą grzywkę. Klasyczna słowiańska uroda, cmoknął z uznaniem. Zdecydowanie odradzam jakiekolwiek strzyżenie. Tym włosom trzeba pozwolić rosnąć. Na dzisiaj proponuję jedynie welon. Co takiego? Uchwycę kilka pasemek od czubka głowy i ufarbuję na jakiś ciekawy odcień. Opadając na resztę włosów jak welon, nadadzą fryzurze charakteru. Pomysł był świetny i Anna wyszła z salonu jak nowonarodzona. Po raz pierwszy w życiu zobaczyła swoją twarz jako interesującą i nawet się do siebie uśmiechnęła. Ten człowiek naprawdę ją odczarował. Czy raczej uruchomił ewolucję szarej myszy. A my widzimy się już jutro. Do zobaczenia!